I witajcie, jestem Hebi, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii z środka przeciwbólowego, zwanego również Painkiller. I rozpoczynamy trzeci rozdział, rozdział, który rozpoczynamy od starego peronu i tutaj nie możemy zebrać ani jednej duszy. Będzie to dosyć e, ciężkie zadanie, ze względu na ilość tych przeciwników. Oczywiście chyba, nie wiem czy dobrze pamiętam, ale czym wyższy poziom trudności, tym więcej jest tych, tych wrogów. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie jestem do końca pewny, ale, ale, ale to szczegół. To szczegół, o który nie należy dbać. O, tak wam powiem. No. I ja się napiję, wasze zdrowie. Napiję się herbaty oczywiście. Bo alkohol jest B. Alkoholu się nie powinno pić, ale to już temat na inną rozmowę. No już mamy półmetek, można tak powiedzieć. Trzeci rozdział. Pierwsza misja. Na pięć rozdziałów. Piąty rozdział będzie miał duże znaczenie. W sumie Battle Out of Hell też będzie miało w sumie znaczenie. Ale dobra, to szczegół. Każda misja będzie miała znaczenie. Aha, dobra. Mamy dwieście sześćdziesiąt sześć wrogów, więc... Aha, oni tu już używają broni palnej. Tak teraz patrzeć, gdzie te dusze się pojawiają. Trochę moim zdaniem te bronie palne są tutaj tak pod, w tej grze potrzebne, znaczy przeciwnikom, jak kurde, mm, źle zrobiłem. A, dajcie mi chwilę. Okej, już jestem. Jak możecie zauważyć, przeresetowałem misję. E, i... A dlaczego przeresetowałem misję? Może to wypadałoby powiedzieć. Ponieważ tam była ta karta, co właśnie sprawia, że te dusze dłużej się trzymają. Znaczy, że te dłużej nie znikają. O, tak. Bardziej poprawnie. Zdję- zdjąłem ją. A on fire'em pluje. Sekretne miejsce, o, ale sekretne miejsce, o ho, ho. Nie zesrajta się z tym sekretem. Okej, mam armora trochę. Czy no muszę teraz sporo unikać, żeby przez przypadek... Okej, teraz mogę rozwalić to.
Żeby nie wziąć tej duszy, bo zebranie duszy równa się z e, przegraniem, jakby można to tak powiedzieć, zakładu. Znaczy zakładu. Nie wiem, kiedy to bumbnie, ale to szczegół. Nie ty miałeś oberwać, ale, ale spoko, mi to nie przeszkadza. <clears throat> W żadnym wypadku. Tam jest to. Nie mogę zebrać tej duszy nawet. Chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. A nie chcę tego sprawdzać teraz przy was, czy mogę, czy nie mogę. Jest dużo wrogów. Okej. Czemu to nie mogła być normalna misja? W sensie zbierz... Znaczy używaj tylko na przykład strzelby. Tu mamy kolejną broń. <gasps> Minigun już? Minigun jest fajny. Bo kto nie lubi miniguna? No, zdychaj. Aha, oni chodzą i dźgają, oni... Kurde. Nie strzelaj rakietami na bliską odległość. Kurde, dobra. Przez przypadek wziąłem duszę, no niestety. Nawet nie wiem kiedy. Ale wziąłem ją, więc... No przegrałem teraz, tak? I zrobię to tak, <clears throat> że ja tę misję przejdę od nowa, bo już teraz nie chcę mi się jej resetować i... Wiecie, bo to tylko, wiecie, zbędne cięcia, zbędne wszystko. Ja ją przejdę jeszcze raz. I tym razem e, postaram się już stuprocentowo nie wziąć tej żadnej duszy. No. Więc... E, i na początku następnego odcinka pokażę wam, jaką kartę odblokowałem. O Jezus Maria. Co mi się dzieje w moim przewodzie pokarmowym? Czemu we mnie strzelasz? No niestety już zebrałem. Nie da się tego naprawić. Niestety. No ale to tam trudno.
Ale nawet, ale kiedy ja to... Kiedy ja, ja ją zdobyłem? Rzucałem jakieś kurde... O, jakieś e, gazy. Jakieś gazy rzucają. Boże święty Patryk. A rzucają jakieś um, beczki z gazem czy coś w tym stylu, jakiś trujący gaz. <coughs> Boże, co mi się dzieje? Patryk, nie umieraj, jeszcze nie twój czas. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, zdychaj. O, o, o. O, to jest czwórka. Ło, panie. Combo kill. Triple kill. Penta. Nienawidzę was wszystkich. Jezus Maryja, skąd wy się bierzecie? O nie, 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 przyjacielu. O. Muszę zakupić nową myszkę. To jest już <clears throat> w zestawie do kompa. Dokupię sobie myszkę i może klawiaturę, chociaż klawiatura jest dobra. Ale jak kupować wszystko nowe, to nowe, tak? I myślę, że nowy komputer będzie również w stanie nagrywać O B S-em, bo, bo tutaj za bardzo nie mogę, bo on jest jakby za słaby. Ten. Przez co może nawet będzie tak, że odcinki będą nagrywane jakby... Ja nie mam żadnej amunicji. Stała mi kołkownica, na, przy której lamie. Tam jest jakaś amunicja. Tak się Czy mi się... O, tu mamy pro, prodiż. <laughs> Nie, mamy akumulatory na prąd. Tak was zaskoczę. E, tak wiem, próbuję być śmieszny. Nie wychodzi mi to. To za... Za gnoje. Ogólnie, wiecie, ja ją mam e, tę grę, Painkiller. E, D D R M trzy. Znaczy no... Ona, czekajcie, jak kiedyś w Gazecie Wyborczej dodawali gry, to właśnie, e, właśnie z tej tej kiedyś dodali e, Painkillera, był też Gothic, jedynka oczywiście i dwójka w sumie też, ale bez dodatku Noc Kruka, więc tak bidnie trochę, ale był. Był taki moment, że dodawali. Nikt nie zaprzeczy. Tam jeszcze nie, więc domyślam się, że tu. No, chyba posrał. No dobra, wiem, wiem telefonku, że, że jesteś głodny. Zaraz cię podładuję. E, bardzo się powstrzymywałem w sumie od kupienia jej jeszcze raz na Steamie, żeby mieć jakąś Steamową wersję. Tak wiecie. Znaczy to nie jest to, że ja tam chcę mieć więcej tej po prostu cyferek na Steamie, tylko bardziej e, jako zabezpieczenie, że jakby mi się zepsuło, e, no, zepsu, zepsuła płyta, to żebym jakieś, jakoś tam miał wersję cyfrową. Ostatecznie i tak nie kupiłem, bo w sumie nawet nie wiem, czy, czy wersja Steamowa ma, jakby to tak powiedzieć, <clears throat> no, wersję polską. Znaczy to nie chodzi o to, że ja nie umiem angielskiego, bo ja umiem angielski. Ale wiecie, jakoś taka kwestia przyzwyczajenia. Znaczy nie mówię też, że znam angielski perfekcyjnie, że potrafiłbym wszystko przetłumaczyć. Ale jednak. Ale jednak, wiecie, no, kwestia przyzwyczajenia to jest bardzo i sentymentalna. Okej, złotko zebrane, idziemy dalej. O, proszę. No już w sumie powoli będziemy kończyć tę misję. Co prawda ja ją będę musiał przejść jeszcze raz.
Where now, my friend? No bo tu już byłem. Więc tu nie. Tu też nie. A tam się nic nie otworzyło. Więc... E, tu? Albo coś u góry? No trzeba sprawdzać takie, wiecie, miejsca. No bo to jednak jest e, jakby wskazane. No, przepraszam za to. O, to jest peron. Mam nadzieję, że nie słyszycie tych głosów, ale pewnie pewnie słyszycie, za co was przepraszam. Ej, dobra, bo ja nie wiem, gdzie iść. A tutaj? Tak, dobra. No, wybuchnij se. Zdychajcie, panowie. Najlepiej wszyscy zdychajcie. Okej. Okay. <coughs> O! Moje gardło biedne. A, dobra. Pieprzymy się bezsensownie na... E, granata. Granat. Na granat. No, zostało czterdziestu przeciwników, więc to już jest easy. Tam się jakoś się dało dostać. Nie pamiętam teraz jak, bo to trzeba skakać. A jak wiecie, ja nie jestem dobry w tych rzeczach. Takich e, skakankowych, można powiedzieć. Dobra, czekajcie, to muszę wbić. Im tutaj zrobić, kurde, z dupy jesień średniowiecza. Bo sobie na za dużo pozwalają gnoje.
Okej, mam tego full. Okej, tędy nie przejdę. Widzę was. No, zatrzym się, zatrzym się. Grzecznie poprosiłem, żebyś się zatrzymał, to się nie zatrzymałeś. Więc no masz tak za swoje, można powiedzieć. Przyjemnie. dwudziestu sześciu wrogów do zabicia jeszcze. No, panie, panie szkielecie. Fajną masz maskę, ja wiem. Ale mnie nie kręcisz. Zaraz powinien być demon. Okej, tam idą. Dzień dobry. On jeszcze stoi. Czym ty kurde jesteś? Ała, ja zdechnę se zaraz. Okej. Okej, już mamy koniec. Ale ja sobie pozbieram jeszcze pieniądze. Dajcie mi pieniądze. Hajs się zawsze musi zgadzać. Pamiętajcie o tym. <clears throat> Jezu, moje gardziołko. Oddaj pieniążka. Tu też pieniążki. sto siedemdziesiąt siedem niby nie jest dużo, ale zawsze dobre. No niestety nie udało się odblokować tej karty. I mamy drugą, drugą misję, opuszczoną fabrykę. I musimy zabić przynajmniej trzydziestu wrogów w trybie zmiany w demona. I to bym wziął wtedy te pięćdziesiąt dusz. Bo tu chyba nie jest dużo wrogów, ale to już będzie w następnym odcinku. Ja się będę z wami żegnał, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie coś zapytać, coś lub mnie poprawić, piszcie komentarze. A jeżeli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.